Cześć, tu Adam Games i gramy dzisiaj na Minecraft, e, na Craftedzie, na nowym Skyblocku, Skyblock jeden siedemnaście to jest. I teraz ogólnie zaczniemy grę. Ogó- ja nie powiem, że dopiero teraz zaczęłam grać, bo już grałem sobie wcześniej i sobie zrestartowałam wyspę, bo coś się popsuło popsuło na P V P, bo jak tylko dałem P V P, to mnie tepnęło i od razu ity straciłem, bo tam był gościu i nic nie miałem. Rozwaliłem se tego, zepsułem se lawę i w sumie wszystko se zniszczyłem, więc nic nie miałem. Więc dałem reset i pomyślałam, że nagram se z tego. Bo w sumie i tak dużo nie zrobiłem, więc W, ja mam wyspę teraz. To jest Skyblock na crafted kropka p l. No I P macie tutaj na górze. Jak tutaj ma, widzicie moją strzałkę, o to tu jest I P crafted kropka p l. Dobra, i zacznijmy od zbierania itów, nie? Mm. Tu mam jakąś pszenicę, widzę, że jedzenia nie mam, ale jest pewnie kit. Kit gracz. Nie, i mam kit gracza, który mi daje podstawowe itemki. W sumie dobrze, szkoda, że nie zrobiłem tego wcześniej, bo za pierwszym razem to łapką rozwalałem to drewno, a teraz nie muszę. Więc brawo ja. Okej, tu kolejne drewno. Tu mamy krowę. Do skrzynki odłożę to właśnie drewno. A, jest! Pyszny kotlecik, okej, tu mogę to odłożyć ogólnie. Tutaj trzeba zrobić miejsce, nie? To tutaj tak zrobię. Hop, hop. Okej. Krówko, przesuń się. Tu górę sobie wykopię, bo mi będzie przeszkadzać. To jest wersja jeden siedemnaście, więc to jest bardzo nowiutki Skyblock. W sumie nic się nie, jeśli ktoś grał już na Crafted, no to tutaj się praktycznie nic nie zmieni, oprócz tego, że jest nowa wersja. No i nie ma łowiska, tak zwanego łowiska ryb. Bo tu są warpy, nie? I teraz trzeba warpy wpisywać. Warp. Tu jest farma, farma V I P, generator, generator, kasyno, kopalnia, kopalnia V I P, kościół, P V P, rangi, ruletki, strefa V I P, villagerzy. A villagerzy są dla V I P tylko. Bo niestety sprawdzałem. Może to będzie działać w ten sposób, że tu będzie dziura, tu będzie to dalej szło i tu będzie lawa. A lawę przykryję. I mogę teraz kopać.
Tak? Tak to działa? Tak to działa. I teraz mogę sobie pokopać. Jakby mam stan konta zamiast trzystu, no słabo. Ale najbardziej aktualnie mi się opłaca teraz iść na e, kopalnię. Chyba że mogę tak wpisać. A mogę po prostu normalnie wpisywać. Tu jest bardzo mało graczy, bo inaczej by musiał mieć rangę V I P. No i witamy na kopalni. Tutaj mogę znaleźć jakieś rudy, nie? Mogę komuś poprzeszkadzać. Chociaż tu i tak nie ma żadnego typ dropu. O, węgiel, nie? Zawsze się jakoś przyda. Ale mi ukradł. Więc no, mogę ja sobie poko-, lapis. Więc mogę ja sobie pokopać, typ coś chyba będzie pisać do mnie. Ja mogę sobie pokopać kobla, nie? Więc no, tu są jeszcze ruletki. Nie wiem, jak się dostaje ruletki gracz. Czy, więc no. Ruletki może. Albo zaraz. Mam wszystkie barwniki sprzedaży, każdy kolor, zapraszam. Zbieram na ekspierkę, liczy się na kasę. Jezu, i co z tego, że zbiera kościół na ekspiarkę? W ogóle czasami mi się wydaje, że obsydian jak wykopuję. Hmm. Wiecie, że nie tak długo jak obsydian, tylko czasami to ma teksturę jakby obsydianu, ten kobel. Na przykład teraz to było czarne. Jak obsydian. Hop. Gdzie ten typ? Gdzie ten typ? Tu nikogo nie ma? Jest. Poczekam se, poczekam se. Przepraszam, co, co z panem jest? Okej. Alex. Alex dwadzieścia dziewięć P L. To nie wiem, co on stoi chyba. Co ty robisz? Halo? E, dobra, nic się nie dzieje. Możemy chyba wyjść. Jednak, e... A. Dobra, mogę sobie iść. Eee, warp. Hmm. Może farma. Zobaczmy, co, jak wygląda farma. Nie, ja tu chcę wszystko zobaczyć. Ruletki to tam nie, nie będę sprawdzać, bo ruletki to są ruletki, to, to, to się nic nie zmieni. Ani w sumie villagerzy, ani cokolwiek. No.
Może to są... Nie, świnie nie są jednak na hita, ale się nie ruszają. Mogę sobie tu poekspić. Tylko trzeba trochę pobiegać. No ale w końcu się z nich dostaje jedzenie, nie? Ale dobra, więc może teraz warp... Coś ciekawego jest? Hmm. P V P, no to nie polecam P V P, wejdźmy se. Bo jak podejdziecie chociaż blisko tej czerwonej linii, to was od razu tepnie i wtedy tracicie wszystkie ity. Ja wam pokażę, wezmę sobie tylko miecz tylko, bo ja nie chcę zginąć. Hop, hop. Patrzcie, idę, tylko ja się ruszyć nie mogę. Halo, o co chodzi? Ha, dobra. Chyba jeszcze raz trzeba powtórzyć komendę. Halo, no co jest? Ja nie mogę się stąd ruszyć, dywan mnie zablokował. To mogę dać W, tak? I teraz mogę ruszyć się. I jeszcze raz. P, P V P. Dobra, zobaczmy, czy tym razem zadziała. Jej, działa. To na P V P. Ale przynajmniej pisze, jak wyjść, nie? Na przykład jak się nikogo nie ma. Spawn. Slime ball? Coś ma... Slime ball? E, dobra, jest też oczywiście sklep, skup. Menu wyspy, zadania wyspy. Zadania są bardzo ciekawe ogólnie. Tutaj nagroda doświadczenia tysiąc expa, czyli dwudziesty szósty level się za to dostaje. Tutaj jakieś zadania są, nie? Tu mogę dostać na przykład trzy diamenty za sto sześćdziesiąt dziewięć kobla. Wow. Kończono zero na szesnaście razy. Tu, żeby przejść, to ukończ zero z dwudziestu pięciu wyzwań. To jest dwadzieścia pięć? A, bo to jest jedna strona jeszcze. Kolejne, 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 kolejne. I ostatnie, nie? Dostaje się... Dalej nowicjusz to jest wszystko, okej. Dziwne. Centrum Skyblocka. Hmm. No to ja bym jeszcze wszedł na wyspę. Jeśli chcecie, żeby była z tego seria, no to musicie dać łapę w górę. Że to potrafi majątek W T P Smietanka Co to jest? Bone meal. Copper. Pork chop. Carpet, moss, oak sapling, oak planks. Tu nic ciekawego nie ma. To czytałem Iron I got. To jest iron, tak? Czyli że do, za, gdzie za dziewięćdziesiąt kasy jedna sztabka żelaza. No super opłacalne. Lapis jeden. Jeden emerald. Za piętnaście. Jezu, jaka drożyzna. Exp, sto exp, to, to w sumie okej. To cena jest okej. Tak. Je, je. Zapłać ile chcesz. Jeśli wyrośnie kwiatek, suma yy, razy dwa. Jeśli wyrosną dwa kwiatki, suma razy trzy. Pamiętaj, że to jest losowe. Yy, Okej, to zaraz. Yy, śmietanka. Na przykład pięćdziesiąt. Dobra, nie, przegrałem. Ech, nie chcę stąd wyjść. Tu jest szkielet. Ech, nie dadzą mi. Dobra, więc może chodźmy na wyspę, nie? I co tu mogę zrobić? Ja jeszcze mogę nawrócić na P V P. No, ni- niestety muszę. Bo tam cały mój majątek został w Ender Chestie. Okej. Pyk, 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 pyk. Dobra, jest. Yy, dobrze, dobrze, dobrze. No to mogę właśnie wrócić na wyspę. I w sumie mogę tylko pokopać. Nie no, żartuję. Mogę też rozbudować wyspę w sumie. Tylko crafting muszę zrobić. Okej, tutaj mam trochę drewna. To sprzedam Ender Chesta za sześćdziesiąt cztery przepalonej miedzi i nieprzepalonej miedzi sześć złota i pięć książek. Nie opłaca się. Yy, bo Ender Chest jest na P V P.
W T P. Wow, wygrałem! Wow. Jej! Adam da ci wygrać. Juuu! Okej, to napiszę. To nie scam. Jednak, jednak zapraszam do niego. Dobra. I dostałam stówę, no to jednak zarobiłem. I teraz patrzcie, ostatni kasyno, idziemy. I teraz czas wszystko wydać, co miałem, co kupiłem. I teraz kasyno sto. Uwaga, pyk, żeton. Ja teraz ukradnę im. Nie mówcie, nie, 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 nie. Nie. Dobra, tutaj kasyno to jest scam też. To jest scam, nie mogę tu nic wygrać, już trzeci raz. Teraz się spalę w ogniu. Dobra, ale tak właśnie oto jest zakończę odcinek. Jeśli film wam się spodobał, zostawcie łapę w górę i suba, to płonący Adam Games. No i, no i cześć, pa pa!